Siema, jestem Haxiuu, a dziś ze mną jest
Albert J sto, czyli w Minecrafcie ProGeralt. Siemanko.
mój kolega z klasy. Dzisiaj postanowiliśmy coś nakręcić. No też kręciliśmy wcześniej, ale już to było, minęło, było i minęło. No, mm, czy nakręcaliśmy pierwsze, na zdrowie <laughs> Albert, Napisa-, nakręcaliśmy pierwsze odcinki w dwa tysiące dwunastym roku, mm, któregoś tam maja pierwszy odcinek nasz był i się nie powiódł. No to dzisiaj właśnie rozpoczniemy serię Pomysł na każdy dzień. Będziemy wam pokazywać, jak budujemy. To akurat nasz, fa- nasz fajny domek. Zaproszę was do niego. Tutaj ku- kuchnię robię.
Dobra, to teraz mm, mogę dojść do słowa? <laughs> Teraz ja coś mogę powiedzieć.
Piecykownię. Dobra. No teraz ona.
Y, to teraz y, powiem tak. Spróbujemy codziennie przesyłać odcinki, ale z- to... Znaczy powiem tak. My jesteśmy y, dziećmi. Nie możemy tego ukrywać, jesteśmy po prostu dziećmi i no niestety ma, musimy się pytać mamy, czy możemy na komputer, a czasami są dni, że mamy szlaban albo coś. Więc może w pięćdziesięciu procentach jest to prawda, że będziemy przesyłać codziennie, ponieważ mamy wielką wenę do tego nagrywania. Yy, fajna seria nam się tutaj przydarzyła. Strasznie dużo budowaliśmy ten dom, bo najwięcej yy, było sranie z tymi narożnikami. Yy, więc yy, dzisiaj na, w pomyśle na każdy dzień będziemy mieli yy, takie budowle. Teraz przedstaw ty, kto i jak będzie budował.
No dobra, ja zbuduję, dzisiaj wam pokażę, jak zbudować pomost. Kolega zbuduje akurat, akurat może obok mnie zbuduje ten. Co zbudujesz?
No win!
Młyn. Choć o tutaj może zbudujesz ten młyn.
No tak, no tak, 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 tak.
No przyjaciółku.
Gdzieś tutaj może przy piasku, gdzie tu jest piasek.
Ja zbuduję... No to masz o tutaj te miejsce. To ja zbuduję pomost nam o tutaj.
No.
Dobra.
Tutaj teraz możecie zobaczyć, jak fajnie wygląda.
Oczywiście gramy na serwerze Hamachi, więc nikt nie wbije.
Yy, dobra.
Bo to jest serwer.
Plus, plus white lista.
No właśnie, i dwa sloty tylko. Prywatny serwer oczywiście.
Teraz mogę wam pokazać.
No to czekaj, jeszcze powiem tylko, że jak coś będziemy używać sikierki, bo to Bukkit serwer, no to teraz twoja kolej.
To, y, dobra, to teraz powiem coś od siebie, ponieważ y, nie wiem, czy wam pokazywał mój ziomek z Glazy, ale jak widzicie, ładnie prezentuje się nasz dom. Naprawdę ładnie.
Pokazałem.
Y, więc jeszcze raz, jeszcze raz y, powiem, że ja młyn, tutaj kolega, fajny pomost. Może jeszcze kiedyś zbudujemy coś pod wodą, ale to jest jeszcze nie wiadome. Nagramy może dzisiaj drugi odcinek, żeby mieć na jutro.
No.
No dobra, to możemy wziąć się do pracy, my będziemy tu sobie rozmawiać.
Mm. Ale coś jutro to będzie nowy odcinek. Podpowiadajcie nam w filmikach, co my mamy zrobić, bo tam jak coś damy radę, wszystko tam może zrobimy. Możemy zrobić podwodną kulę na przykład w tym miejscu. Patrzcie, ja wam zrobię taki przykład. Na na przykład osiem. Patrzcie, o taką kulę byśmy mogli wam pokazać, jak zrobić, tylko żeby w środku niczego nie było, wody.
No,
No to kolega rozpoczyna robić młyn, a ja zrobię pomost.
no.
Tylko tutaj troszkę.
Tak, jeszcze, jeszcze yy, dodam, że będziemy tutaj sobie rozmawiać, nie będzie coś takiego, że będzie przyspieszenie ani nic, tylko raczej będziemy sobie rozmawiać, jak budować.
Krok po kroku będziemy wszystko wam tłumaczyć, jak coś.
No jeżeli na przykład ktoś jest ciekawy, jak mogę, jak, jak też może zbudować swój młyn, to mamy bardzo fajne pomysły.
Ups.
Tutaj kolega już od razu coś mi tutaj yy, bawi się, yy,
No, szukam, szukam. Boże! <laughs> Śnieg dałem. Śnieg.
chyba się bawisz, się strasznie bawisz tego.
No, szukam, je, szukam je, jednego I D. Mm.
Dobra, ja tutaj ym, zacznę trochę rozrównywać teren. Nie wiem, co tam Haxiuu chce.
Ups, wiedziałem, że to nie to I D.
Dobra, więc jeszcze ym, dodam, że y,
Jeden, cztery.
dwa, trzy, <laughs> ym, że jak mówiłem, odcinki mogą być niecodziennie, ponieważ ty, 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 jesteśmy dziećmi. Siemanko. Y, dobra, ja buduję młyn, zamknę się może na chwilę, może coś mądrego powie mój kolega z, ze szkoły.
O, znalazłem I D. <laughs> To akurat nie było dobre słowo.
A co ty tutaj szukałeś? Piasek.
Piasku.
A, a to jaki on ma I D?
A nareszcie, a ja tak, yy, piasek, już ci mówię, z dwanaście.
Już zapomniałem.
No to ja sobie wziąłem raz, dwa, trzy, cztery <laughs> i nagle znalazłem już.
Dobra, to teraz jeszcze powiem wam, że yy, teraz co widzicie na moich ekranach, możecie sami zrobić sobie, to jest jeden z najprostszych sposobów, jak można zbudować yy, ten młyn. Taki młyn, który jest podczepiony, no nie, do wody i on tak sobie leci. Oczywiście on nie będzie ruchomy, bo się nie da.
No nie, bo ciężko będzie robić.
No, e, ale to jest jeden z najprostszych sposobów, w jakim można zbudować młyn. Chociaż jest tych sposobów zbyt, zbyt dużo, żeby wszystkie pokazać, więc pokażę, pokażę jeden z najłatwiejszych. Już się powtarzam, ale wiecie. To jest,
Hmm, tak mamy, że się powtarzamy.
to jest takie proste, że jest pro, jest, y, prościejsze y, niż y, konstrukcja cepa.
No. Macie Bukkita, to powtarzajcie krok po kroku to co ja. No to gdzieś zaczniemy wejście. Drzewa to poznają.
Tak, oczywiście w, ja nie wiem, czy Haxiuu doda, ale ja w swoim filmu dam link do perspektywy.
No też właśnie tam tak pomyślałem. Oczywiście pomost składa się, wiecie. Najlepiej zrobić pomost z tego, z desek.
Teraz, teraz powiem tak, że jeżeli zrobimy tak, to trochę nie będzie zbyt symetryczne, ponieważ tu jest, znaczy tu jest y, symetria jakoś, ale mi, ale to jest takie dziwne, bo tutaj coś, coś tu jest nie tak, tak?
Daduś.
I trzeba trochę to poprawić, więc dodajemy dwa. O ile pamiętam, dodajemy dwa. Tutaj po dwa i będzie środek dalej. Mm, tak, jest dalej środek i tutaj zaznaczamy środek byle jakim klockiem. Byle jakim. Jak widzicie, tutaj z góry wyszedł nam jakby człowiek, ale to nie to o to się rozchodzi. Yy, jak widzicie, teraz yy, za, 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 za.
Ja to nagram.
Za, za, za. Zrobi, robię za i tutaj fajnie jest i, i ogólnie już nie wiem, co mam mówić, bo się trochę wygadałem, więc dam głos dla Haxia, muszę się uratować.
Haxiuu. Haxiuu <laughs> to ja. O, ale się nagadałem. Dobra, nie wiem co mam powiedzieć. No to róbcie po prostu to co ja, albo to co Albi. Widzicie, tutaj pomost jakiś robię. Dla was specjalnie.
A tutaj, mm, pomyślałem, że koło będzie z czegoś takiego. I jeżeli zrobimy koło z czegoś takiego, to to będzie wyglądało jak, yy, nie wiem co, już nie chce mi się mówić. Dobra, robimy na trzy. I teraz co jest jedno z ważniej, jedną z ważniejszych rzeczy. Robimy yy, tak, robimy na trzy.
O.
Stawiamy tu i tu. Oczywiście to nie jest to pełne koło, które chcę uzyskać, bo czymś takim nie, do, nie dojdzie do młynu, do wody.
A jeszcze mogę coś powiedzieć? Yy, yy, możemy, jak chcecie jakieś poradniki, to oczywiście piszcie.
Tak, już daję.
Będziemy kręcić razem też, możemy jakieś intra wam porobić, jeśli chcecie oczywiście.
Tak, możemy się czymś takim zająć.
Jak nie, no to po prostu Tam piszcie w komentarzach.
No ale jeżeli chodzi o intra, to będą jakieś warunki. Trzeba mieć odpowiednią ilość widzów, albo będą konkursy. Oczywiście będą konkursy na y, te... Mm, na jakieś...
Na przykład wygranie z nami tego, jak to, jakiegoś parkura czy coś.
Mm, let's play. No czy coś takiego. Ogólnie nie będziemy rozdawać gier. To jest wykluczone.
No, na razie nie ma okresu.